Pozdro, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bobek i rozpoczynamy kolejny odcinek z Fall Guys!
Elo!
Dzisiaj ze mną jest Aberka, w ogóle przepraszam, musiałem sobie beknąć, żeby lepiej mi giereczka poszła, więc Aberka, w tym momencie wygrywamy giereczkę, czy przegrywamy, czy co robimy?
O, jest, byczku.
Aha.
Stary, akurat tą gierkę lubię, muszę ci przyznać szczerze, że to lubię.
A mnie przed chwilą ta giereczka, powiem ci, troszeczkę strollowała, więc to mi się trochę nie podoba, ale nadganiamy, ludziska. Nadganiamy oczywiście. O, Aberkę już tutaj prawie dogoniłem, a nasz go tutaj cyknę normalnie w pupkę, żeby mu nie było za fajnie.
Ja nie wierzę, no ale to...
I dawaj, chłopie, musimy jak najszybciej normalnie się dostać i będzie superancko.
Nie, ja stary prawdopodobnie odpadnę, nie? Więc jakby trochę beka ze mnie.
<laughs> Jak to odpadniesz, chłopie?
Nie, no naprawdę, nie żartuję.
Niemożliwe, że... No, ktoś mnie ruszył! Ktoś mnie stentegował i będzie przypał, ale nie, no damy radę, ludziska, damy radę. Z paluszkiem normalnie w pupie!
Dobra, lecę!
Mamy to! A ty?
Jestem. Jestem.
Jesteś! Dobra, to superancko! Mega się z tego powodu cieszę.
Ale stary, miałem lipę przez chwilę, nie?
Ja właśnie wiedziałem, chłopie, to skupienie w twoich oczach było normalnie takie, żebym popcorn zrobił na patelni bez oleju, bo było tak gorąco.
O kurde. Aż tak gorąco było?
<laughs> Aż tak gorąco było!
Uuu, to musiało być grubo.
Co? Abra?
To to jest?
Bo tu jest to zdobywanie punktów takie, trzymanie się i...
O Boże, tak, raz w to graliśmy, no.
Ojeju, dobra, tu trzeba mieć dobry respawn, ludziska. Tutaj spadacie z takiej góry i musicie siedzieć w takiej strefie, żeby zdobyć tam chyba 100 punktów czy 150, coś takiego. Więc tutaj naprawdę, słuchajcie, to zależy od szczęścia. Bez kitu, tutaj jest gra pełna szczęścia, co nie? Bo
Jak się pójdzie tam z boku, z prawej, to tam można długo skakać, no.
po prawej, tak, po prawej albo lewej, zależy. Z naszej strony po lewej, czyli nie da się tam pójść. Tylko tamci mogą na to pójść, ale tutaj trzeba zrobić sobie taką inną taktykę.
Dobra, ja trzymam tego. Teraz tak, gdzie ja chcę wskoczyć?
Jak co robisz? Ja te punkty pomalutku zdobywam.
Aha, dobra, dostałem 1%, super.
Dobra, nie udało mi się zdobyć. Ja mam 13, ile <laughs> zdobyłeś procent? Powiedz ty mi.
Ale mam 3. Nie, ja jestem w to beznadziejny akurat, nie?
3%, ja mam 29, dobra, nie będę narzekać.
Dobra, robię ciach.
Jest naprawdę spoko, tu jeszcze wróciłem, 35 mam, ty ile? Jak ci idzie?
12, ale teraz zapyla, stary, 20 już mam.
Zapyla, dobra, to superancko jak zapyla. Czemu ja od razu wskoczyłem i to od razu mnie zrzuciło?
29.
No nie, tak mi się, ludziska, naprawdę nie podoba. Ewidentnie mi się to nie podoba. Dobra, to jest moja taktyka, słuchajcie. Ja bez przerwy siedzę zawsze w tym samym miejscu i staram się zdobyć jak najwięcej tam punktów. I może, no nie, nie udało mi się wrócić, a może mi się uda wrócić, to... No nie! Halo, no nie!
33 mam, a ty?
Znowu się odbiłem. Dobra, ej, ja się bez... Co ja robię w ogóle, ludziska? Co się dzieje? Czy wygraliście? Nie, to są, słuchajcie, jakieś żarty. To są jakieś żarty. Ja tam skoczę.
70.
75 ja mam. Dawaj, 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 dawaj. Naprawdę się Nie, no No nie.
85, 90.
Ile masz?
Dobra, przejdę. Mam stówę, mam stówę.
Dobra, dobra, to teraz trzymaj kciuki za Bobusio.
Na tej platformie właśnie, tej okrągłej.
No tylko ja tu mam jakiś nie... No czemu ona akurat jak ja biegnę?
O, leci do farcika!
Wow, co jest? Będę?
Wygrałeś!
Będę!
Ej, nie, to jest największy fart stulecia akurat.
Jestem! Ej, jakbyś widział w ogóle wcześniej, ja się tam bez przerwy po prostu odbijałem, chłopie, leciałem na tą platformę i cyk mnie do góry.
Ja cię sunę, <laughs> jaka faza.
Tylko wiesz, jaki był problem, że ona była cały czas zamknięta i nie mogłem tam wskoczyć, ale jesteśmy w kolejnym etapie i tak ma być, ludziska, tak ma być najlepszy duet Fall Guys na polskim YouTubie. W ogóle przed chwilą było 25 i nagle zmieniło się na 23? Nie wiem, jakiś...
Stary, a może nie wszyscy się zakwalifikowali?
A, no tak, to w sumie dobry pomysł.
O, to lubimy.
O! No, powiem ci, fajna jest ta giereczka, nie ma co mówić, ta giereczka jest naprawdę prima sorcik.
To lubimy tą giereczkę, tak, tak.
Tu w ogóle pewnie wiecie, o co chodzi, ale wam wytłumaczę, ludziska. Będzie takie, nie wiem, takie przechodzące normalnie lecieć i my musimy przez... Jak to wytłumaczyć, Aberka, bo ja za bardzo nie wiem.
No stary, no po prostu będą spychać nas różne klocki.
<clears throat> O, właśnie, to jest słowo klucz. Ej, w ogóle zauważyłeś, że w każdej giereczce gramy z sushi typem?
Chyba to jest popularny skin.
Ale zauważ, że zawsze jest tylko jedna osoba, chłopie. <laughs> Nie wiem.
Stary, nie wiem, tego ci nie powiem. Ja wiem, że mało jest kaczek.
Czy to może jest... Ej, ty, a jakby tak w Fall Guysie jest, że tylko na przykład jedna osoba z tym skinem może grać w tej arence? Ale to by było faza totalna.
Nie, stary, tak to na pewno nie jest.
Nie jest tak? Dobra, to w takim razie gadam jakieś kocopoły. O, patrzcie, ludziska, co tu się dzieje? Trzeba cyk sobie elegancko normalnie przejść. I patrzcie, mamy tu jeszcze minutę, musimy tutaj wytrzymać, więc tak, nie za dużo, nie za mało. Na razie widzę, że nikt nie spadł, chłopie.
Wow, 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 dobra jestem.
Nikt jeszcze nie spadł, więc mamy jakichś dobrych normalnie graczy, tak mi się wydaje. Ej, serio! Naprawdę mamy dobrych graczy, no chłopie. O nie, teraz dwóch w tym momencie, jak <laughs> mówiłem, że są dobrzy gracze, to nagle dwie osoby odpadły.
Dwóch już odpadło.
Dobra, i teraz co będzie kolejne? Mamy jeszcze o, już skakanie? Ej, minutę skakania?
Dobra, przytrzymuję graczy, stary. Nie!
Ej, co jest grane? Zawsze skakanie było w ostatnie 40 sekund, chłopie! A tu się już po minucie zaczęło?
Dobra, ktoś odpadł?
Ej, powiem ci, może być... Wydaje mi się w ogóle, że te giereczki w tym Fall Guysie już trochę zmienili poziom trudności na cięższy. Nie wiem, takie...
Tak, stary, szybciej to idzie, albo mi się wydaje, nie?
Tak mi się właśnie wydaje, że bez kitu w ogóle te różne po prostu giereczki, które w ogóle nowe wychodzą na Fall Guys, to w ogóle są jakieś powalone, na przykład te bizony czy tam nosorożce, co atakują.
Nosorożce, tak, one są super.
<laughs> No, ale szczerze to jest, o nie, to jest najgorszy moment, to jest najgorszy moment, dobra, udało się.
Dobra, git.
I ty, o, jak szybko ta ściana poleciała pierwsza.
Mamy to, dobra, teraz już łatwiutko.
Dobra, teraz na lewą stronę.
Dobra, pach.
Tu jest w ogóle strasznie za dużo osób, ci powiem. Oni strasznie, straszliwie blokują. Naprawdę.
Dobra, ciach, ciach, ciach.
Straszliwie, jeszcze 4 sekundy.
Ciach, ciach, ciach.
Co jest teraz grane?
Ciach, ciach, ciach.
Co to był za speed?
Oj, dużo może, dużo odpadło. Ale odpadło strasznie dużo teraz.
What? Ale chłopie, widziałeś, jak to szybko leciało, chłopie?
8 osób teraz odpadło.
Żeby tam przejść po drugą stronę, to było wręcz, stary, niemożliwe, jak byłeś na samym końcu.
No.
To było, chłopie, niemożliwe. Ile zostało osób? Powiedz ty mi.
Dużo odpadło. A i prawie finał.
13, czyli prawie finał, jeszcze jedna giereczka, a potem będziemy lecieć z finałem! Ludziska, teraz taka giereczka, obym był na początku, proszę, obym był na początku.
A wiesz, że tutaj będzie chciało, gierka będzie chciała, żeby tylko odpadło kilka osób.
Tak? Czyli ile w sumie?
Może do finału, czy nie wiem, ze 3 na przykład.
Dobra, nie jestem na końcu, nie jestem na początku, a Berka na początku, jak to zawsze.
No wiadomo.
No, dobra. 5 osób?
A 5.
Ej, to mi... Czemu 5 osób aż?
Dużo, co?
No mega dużo, zawsze jakoś na finał mi się wydaje, że mniej osób odpada.
A no!
<laughs> Co się stało, chłopie, bo ja <laughs> widziałem, że ci coś strzeliło w papę.
No! Tak jakoś, tak, coś nie, coś podrapie.
Ale <laughs> odpadłeś? Czy jak? Nie odpadłeś, czy odpadłeś?
Nie no, stary, spadłem.
Spadłeś!
No tak wyszło, no Jezu, co ci powiem, no żeby tobie było łatwiej, tak?
Tak, dobra, dzięki, Aberka, to było dla mnie. W ogóle, co tu tak ludzie się trzymają, chłopie? Nie! Nie, dobra, udało. Jestem!
Nice.
Mamy finał!
Masz finał!
Dobra, i teraz musimy dać radę, Abera. Dam radę, czy nie dam rady? Tylko proszę, nie TNT Run, trzymaj kciuki.
Stary, musisz, musisz, jak już masz finał, to musisz.
Ej, teraz widzowie wszyscy trzymają kciuki, żeby nie było TNT Runu, dobra?
Akurat TNT Run jest git.
Jest beznadziejny! Zawsze mam w finale TNT Run i nigdy mi się nie udaje go zrobić, więc proszę nie TNT Run, proszę nie TNT...
O!
O!
Patrz, patrz jaki skin akurat na środku miniaturki.
No, akurat ananasek skaczący, to słuchajcie, nie bez powodu skaczący ananas. Dobra, teraz, chłopie, komentujesz, a ja się staram wygrać tą rundę, bo jak wygram tą rundę, to będzie mój pierwszy w życiu wygrany.
Stary, ja właśnie to wygrałem w finale, więc akurat jeżeli ja wygrałem, to to nie może być trudne.
Dobra. Ej, no dobra, nie, nie, weź trzymaj kciuki, chłopie. Trzymaj kciuki, ja się muszę starać.
Dobra, ja mogę komentować, ja mogę komentować.
Dawaj, komentuj, a ja się staram.
7 osób ma być wylaminowanych. Dobra, daj sobie kamerę jak najbardziej do dołu, no nie? I wtedy widzisz od boku.
Mhm. O, no bez kitu, masz rację.
Złote to jest, gościu, bo to finał.
Wszystko, czego tylko dotknę, zamień zielone.
Tylko dotknę, to staje się złotem. Dobra, ej, czemu jeszcze nikt nie odpadł?
<laughs> Nie wiem, ale chciałbym, żeby dużo osób...
Dawajcie! A, bo to uważaj! Płyta, płyta, płyta!
Wow! Jaki fart totalny, znaczy fart albo nie fart, oj.
Nie, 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 nie siedź na samym skraju, nie siedź na samym skraju.
Oj!
Nie!
Nie! Co ja Zrobiłem!
Dlaczego? Dlaczego?
Nie, no co ja zrobiłem? Tak jest! Kolejny odcinek i superancka mapa.
Ej, nie lubię tej gierki akurat, bo ona potrafi denerwować.
Czemu jej nie lubisz? Ej, ale tu jest tak, oby być na początku, proszę żeby być na początku, proszę żeby być na początku, proszę żeby być, bo ja...
Proszę, żeby nie być na początku. Dobra, ja jestem.
No ja jestem na końcu, więc...
No nie, no nie, ani nie jesteśmy na początku, ani na końcu.
No, ale ja jednak byłem bardziej na końcu niż ty, mi się wydaje, bo tu jest ogólnie, ci powiem, lipa, no i patrzcie, co się ludzie dziś dzieje, właśnie o to mi chodziło.
Dobra, ja daję radę, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
O to mi chodziło, że teraz ci ludzie pospadają, dobra, o, a ja sobie tędy może pobiegnę i cyk, jestem dalej.
Dobra, pach.
I teraz patrzcie, wszyscy lecą, a ja sobie muszę czekać, tam ci oczywiście pospadają.
Nie, dobra, no i teraz jest przekichane.
Aha, spadłeś? To ja powiem ci, ja muszę w ogóle czekać na platformę, żeby w ogóle przeskoczyć dalej.
A.
Dobra, udało mi się teraz, więc nie będę narzekać.
Ja się kręcę, no.
Co się dzieje, Abra? Dawaj pełne skupienie!
Ale mam źle.
Pełne skupienie i normalnie musisz lecieć do przodziku. Tu w ogóle te platformy, teraz niebieska, żółta, pytanie, którą wybrać.
Dobra. Dobra, mam drugi checkpoint, dopiero drugi, nie?
Dobra, wybiorę sobie niebieską. Co mi szkodzi? Tam typu się... O nie, no co za ludzie! Ludziska, wy to... No ja, spadła im ta platforma.
Dobra.
Uważaj, tutaj na tą stronę.
Jesteśmy razem, ale tutaj ta fioletowa to taka niezamiła, co?
Tak. No taka nie za miło, ale dobra, teraz się... <laughs> Nie, jeszcze nie, trzeba czekać. Trzeba, o, biegniemy, biegniemy, uda nam się, jesteśmy!
Dobra. O, dobra.
Nie, ludzi za dużo spada!
Jestem, jestem, jestem.
Wow, jestem też na totalnym farcie. Dobra, 42 osoby się kwalifikują, to jest naprawdę sporo, ci powiem, Abra. To jest tak dużo, że my się musimy zakwalifikować, chłopie, nie ma innej opcji.
Dobra, stary, ja będę. Ja na pewno będę już.
Będziesz? Ja mi się wydaje, że też powinienem być.
Tak.
O ile teraz ta fioleto...
Dobra, ciach.
Ktoś mnie przytrzymał, co za najgorszy lamus na...
Dobra, jestem.
Jestem! Ja też będę. <laughs> A co jeśli teraz nie wskoczę na przykład? Ej, chłopie, teraz wyobraź sobie tak poczekać <laughs> z banem roku.
O, ty jesteś dzbanem roku.
Ten filmik będzie się nazywać dzban... O nie, ty chłopie, nie pchaj mnie do środka, bo ja może nie chcę się zakwalifikować. Może swoje miejsce chcę ofiarować komuś innemu. Ej, gościu mnie prawie wyrzucił, rozumiesz to?
No, stary, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem.
<laughs> Ale czego nie wiesz, chłopie? Jeszcze na pełnym luziku! Dawać, chłopaki! Dawać, chłopaki! Jeszcze dwie osoby, dawać!
Weź, ale nie troluj, dobrze, nie troluj.
Dawać, dawać, patrz, patrz! Jeszcze jedna osoba!
Ja nie wierzę, ty naprawdę na ostatniego?
Dawaj, dawaj! Dasz radę, dawaj, dawaj! Patrzcie, biegną! Biegną! W tym momencie chłopaki biegną!
Ale nie rób im nadziei, no.
<laughs> Patrz!
Ale zły gość.
Hot dog biegnie, patrzcie, nie!
Jezu, ej, ty jesteś strasznie zły.
<laughs> Ej, to było fajne, Aberka, no co, o co ci chodzi? To było mega fajne. Ale ja po prostu dałem im szansę się nauczyć mapki, wiesz, o co chodzi. Ja tego nie robiłem, żeby ich tak zdenerwować, że niby się dostał, a jednak nie. Tylko ja tu robiłem po to, żeby się nauczyli mapki.
I teraz przed... O, to jest fajne.
Ej, to nawet lubię, to nawet lubię, no.
No ja też to nawet lubię. Ja nie lubię tego drugiego etapu w tym, czy pierwszego, tego takie z tymi małymi różowymi kręcącymi się. Tego nie lubię, ale jak się to przejdzie, to potem jest bardzo fajne, przyjemne, nie?
Znaczy, ogólnie, jakby to jest, wiesz, gierka już bardziej na skilla, a nie na farta, więc jest spoko.
Aha, na skilla, a tu sądzisz, że tych gierek na farta nie przychodzimy, tak? Bo nie mamy farta.
No nie, raczej nie. No stary, na przykład, nie wiem, ogon jest totalnym fartem.
Aha, <laughs> Ogon jest śmieszny, a siatkówka to chyba mi się wydaje, że jednak skill.
Totalny fart.
<laughs> Ale to jest fart!
Nie.
<laughs> Ameryka to nie jest tak, że my przechodzimy te giereczki, które są na tym, na tym drugim. W sensie, że my przechodzimy te giereczki, które są na szczęście, a nie na skilla, bo mi się wydaje, że my...
Gościu, my przechodzimy każde.
Aha, każde, no dobra, to jak przechodzimy każdą, to tą też trzeba w tym momencie przejść bez... Ej, patrz jak przyspieszyło to, co jest grane?
Oj, strasz, ej, pierwszy raz w życiu mnie to zrzuciło.
Ej, to nigdy nie było aż takie szybkie! Serio! Ja jestem jako drugi, udało mi się jakimś szczęściem przebiec i słuchajcie.
Ej, nigdy w życiu nie miałem z tym problemu, lol.
Ej, lol, bo to jest jakieś mega szybkie. Kiedyś było to o wiele stary wolniejsze. Oj, teraz zwarzywiłem, ale może mi się uda. Będę drugi, Abra, chłopie, kumasz to? Będę mister drugi.
Ej, stary, ja mogę odpaść.
Jak to możesz odpaść?
Ej, nie żartuję, nie żartuję, nigdy nie miałem z tym problemu.
Pomalutku, chłopie, pomalutku, powolutku. Ja tu sobie wskoczę i będę cię obserwować i naprawdę, po totalnym pomalutku skup się i trochę jest przypał.
To... Nie, nie ma opcji, stary.
Dobra, poczekaj.
Serio, nie ma opcji.
Teraz pierwszą... O, ja tu mam straszne lagi. Pomalutku, pomalutku, może ci się uda. Dobra, udało ci się. I teraz musisz... Ej, Ej, przeskocz pierwsze na początku.
Ej, nie, stary, naprawdę, nie powiem ci dlaczego.
Na początku pierwsze przeskocz pomalutku. Poczekaj, przeskocz i teraz... Poczekaj. O, dawaj, pomalutku, pomalutku. O, dobra jesteś.
Dobra.
I teraz dawaj, full skupienie.
Ale za mało czasu mam chyba, wiesz?
Full skupienie, może dasz radę. Może dasz radę, chłopiec, może dasz radę. Dawaj, bo tam jest mało osób, w sensie... Dawaj, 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 biegnij, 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 biegnij. Dobra, masz super, biegnij! Elegancko ci się... Dasz radę! Dobra, będziesz, chłopie.
Ej, stary, muszę, akurat most będę miał.
Musisz, musisz, dawaj most. Ej, jak nagle ci się przefarciło na koniec, kumasz to, chłopie?
Ja cię nie przyfarciło, właśnie, stary, full focus, full spocenie.
Aha, <laughs> full spocenie. I słuchajcie, 26 osób i w tym jesteśmy my, czyli dwa najlepsze gracze w... Nie Bed Wars, tylko Fall Guys. <laughs>
I w Bedwars też, ta, na pewno.
Teraz Fall Guysie, proszę, daj jakąś fajną giereczkę, pro... O nie, ja tego abera ja tego nie lubię.
Nie komentuję. Nie będę tego komentował.
To jest jedna z gorszych giereczek, bo ogólnie ona jest łatwa. Ej, to jest akurat fart.
Nie, naprawdę tego nie lubię.
To jest giereczka fart, serio. Tu nie ma totalnie skilla, tylko ważne, czy ci spadnie ten owoc na łeb, czy ci nie spadnie. To jest cały clue tej giereczki. Jak ci spadnie na łeb, to odpadasz, jak ci nie spadnie, to nie odpadasz. Co nie, Abra?
Znaczy, raz może spaść, no.
Moim zdaniem nie może wcale. 17 osób tylko się kwalifikuje.
Dobra, idę bokiem, na pewno.
To jest bardzo mało, ponieważ wszystkich osób jest, nie wiem ile, 30 chyba coś, więc trzeba się naprawdę... Oj, prawie mnie ten banan zaatakował. Dobra, i teraz, bo jak uderzyło cię?
Aha, dobra, już fajnie, fajnie, już dwa owocki, ciach, ciach, to dwa.
O no nie, no owoc mnie też cyknął. Dobra, nie podoba mi się to. Dawaj. Wow, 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 dobra, pomalutku. Dobra, udało mi się w miarę nawet bardzo blisko.
Ja jestem bardzo blisko już.
Ja też jestem w miarę bardzo blisko. Czekam jeszcze na to drewno, żeby teraz czasem nie wyskoczyło to drewno.
Dobra, ja jestem. Będę trzeci, czwarty, czwarty, czwarty.
Dobra, ja też będę! Ja jestem! Ej, jesteśmy ex aequo, chłopie. Ty wskoczyłeś i ja wskoczyłem.
No, tak, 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 więc spoko.
Dobra, ej, spoko, superancko, to znaczy, że jesteśmy w finale, czy nie? Jeszcze jedna runda przed finałem.
Jeszcze jedna, tak, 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 żeby dobiło tam 5 osób, nie?
Jeszcze jedna runda, a potem idziemy we dwójkę w finale, będziemy. Super, a teraz siatkówka. <laughs> O, to...
Nie wierzę, że będzie siatkówka. O! Ja to nawet lubię. Nie będę tego hejtować, bo to jest akurat spoko.
Ja nie lubię. Ja końcówki nie umiem przejść, chłopie, tego jakiegoś latającego, tego tam, wiesz, na koniec to jest takie.
A, ta huśtawka.
Ta huśtawka. Jakby tej huśtawki nie było, to by była fajna giereczka, ale huśtawki nienawidzę.
No ona jest najgorsza.
Wytłumacz mi, jak tą huśtawkę przejść, bo ja tego nie wiem, chłopie, jeszcze tego nie przeszedłem nigdy.
W pewnym momencie, jak już jest blisko, to skaczesz.
No.
Ja naciskam od razu shifta z kontrolem. Wszystko naciskam po prostu, jak <laughs> leci.
Czyli jak po prostu jesteś u góry, to wszystko się naciska jak leci i się wskoczy, tak?
No i ja mniej więcej wtedy wskakuję, no.
Dobra, to w takim razie będę się słuchać twojej rady i mam nadzieję, że też mi się uda.
Aha, fajnie.
I co się dzieje?
No ja się na pewno już nie zakwalifikuję, bo jestem ostatni.
I jak to się da? Spokojnie, Abera, tu się dużo osób wywali albo inne rzeczy porobi, więc się nie przejmuj, chłopie.
Nie, serio, jestem tak mega, mega ostatni. W ogóle nie widzę nikogo nawet.
Jeszcze jakiś dyrdy mały. Nigdy nie byłeś tak ostatni?
Nie, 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 naprawdę.
Dobra, na spokojnie, Aberka, bo ja tego końcówki jeszcze nigdy nie przeszedłem.
No nie, jeszcze balony z wodą. Jakby ta gra, nie wiem, mam wrażenie, że ona ma stary specjalny taki algorytm, że jak już ci nie idzie, to specjalnie jeszcze wszystko cię pcha.
Balony z wodą? To w ogóle już ci nie idzie, nie? To już takie masz totalne nieszczęście.
Tak, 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 tak.
Ja powiem ci, nie będę narzekać, bo naprawdę... No wow, jak teraz mi się udało wyskoczyć fajowo. Dobra, ja naprawdę nie będę narzekać, bo... No, dobra, już zaczynam narzekać. Już w tym momencie zacznę narzekać jednak, bo... Dobra, i pomalutku, dobra, jestem w kolejnym etapie i teraz będę miał już tę końcówkę, więc... O, prawie końcówkę, a ty jak tam? Jak tam masz, Abera? Bo ja już tutaj...
No nie mogę nawet, właśnie o to chodzi, właśnie to jest to, ten niefart, że ja nie mogę wskoczyć, stary, na jakieś podstawowe w ogóle elementy, jakby...
Aha, wszyscy wskakują, a ja nie wskakuję. Co?
Tak, ale w ogóle jakby to jest jakby błąd gry, że ja nie mogę tutaj wskoczyć w coś, co normalnie bym wskoczył, jakby mega to jest dziwne.
Dobra, ja jestem już na końcówce, wytłumacz mi, jak to się robi, Abera. Wytłumacz...
No stary, no mówię ci, skaczesz i klikasz wszystko.
Ej, jakby tędy spróbować. No dobra, może nie będę tędy próbować. Może nie będę.
Dobra, też jestem na końcówce.
Dobra, i jak to zrobić? Jak?
Stary, no i teraz ja też spróbuję.
Dobra. Wytłumacz mi, kiedy skoczyć?
Dobra. Dobra, skaczę i nie dałem rady.
Co ja zrobiłem? Nie mów nawet, że nie damy rady, chłopie. Dawaj na pełnym speedzie.
Nie, akurat. Nie, ludzie serio odpadają.
Dobra.
Nie dali rady.
Odpadają, jeszcze nikt nie dał rady. Dobra, kiedy się wskakuje? Kiedy się wskakuje?
Ale nie wiem.
Jak on skoczył niby?
Dobra, skaczę. Jestem.
Nie wskoczyłem! Proszę, daj radę! Daj radę?
Odrzuciło mnie! Odrzuciło mnie.
Nie, proszę! Dobra. Jak to on się zakwalifikował?
Ja.
Nie, no.